Cześć, tutaj Maciek z blogu podchmieleni blogspot kropka com. E, Witamy dzisiaj w samych kraftach na premierze e, piwa z browaru Perun, e, oblewanie per Peruny, a także na kranoprzejęciu tego browaru. Dzisiaj na kranach tylko browar Perun. No i właśnie, e, mamy tutaj piwowara z browaru Perun. Proszę o kilka słów na temat dzisiejszego piwa.
Tak, dzisiejszą gwiazdą jest Belgian Pale Ale, belgijski jasny ale. Jeden z takich stylów, który powstał, który został rozpropagowany jako taki pewien kontra do przemysłowych lagerów, żeby zachęcić ludzi do picia ale'i i zawiera wszystkie takie belgijskie elementy.
Mhm.
Muszę przyznać, dość udane piwo. Pomimo użycia takich, powiedzmy sobie, średnich drożdży, no jednak suche drożdże do piw belgijskich nie cieszą się dobrą sławą, ale mimo tego udało się,
No właśnie, a, a pachnie, pachnie tak belgijsko. Przyprawy y, są, tak.
tak, udało się uzyskać ciekawy, ciekawy rezultat. Tak, jest intensywna fenolowość,
No właśnie, właśnie.
pieprz, liść laurowy, ale też tutaj czuć dość ciekawe takie ciepłe owoce, jakieś brzoskwinia, morela.
Tak jest. Mhm. Nie są one zbyt intensywne, co niektórych może w piwach belgijskich odrzuca. No ja nie jestem wielkim fanem e, bardzo intensywnej e, przyprawowości piw belgijskich. Natomiast w tym przypadku e, to wychodzi całkiem fajnie. To piwo jest bardzo pijalne, jest delikatne, tak.
No ma tylko trzynaście balingów. Niewiele w Polsce ostatnio powstało takich lekkich piw. Ostatnio dużo się robi, sporo się robi Belgów, ale wszystkie piętnastki i, i mocniej.
Są mocne. Mhm.
Jakieś duble, nie duble. O, e, o chociaż Eris wspominam. Belgian Pale Ale.
Całkiem dobre piwo przy okazji.
Chmielone na zimno. No.
Bardzo fajnie wyszło.
No.
To prawda. Natomiast to jest ciekawe i myślę, że przypadnie do gustu wszystkim fanom piw belgijskich, którzy może niekoniecznie lubią te najmocniejsze belgijskie style, którzy nie, niekoniecznie lubią tą taką bardzo solidną, bardzo mocną przyprawowość.
Hmm, poprawne piwo.
Natomiast
Jest stylowe. No, co, co, co o nim by dużo nie mówić, jest stylowe.
to prawda, no bardzo przypominają mi się te piwa, które piłem w Belgii kilka razy. I to jest właśnie, to jest właśnie trochę podobny, podobny klimat do tych belgijskich blondów, belgijskich pale ale. To jest, to jest właśnie to. Natomiast słyszałem, że macie w planach browar Perun także coś nowego, jakąś nową premierę, którą szykujecie, już, już się szykuje.
O, nawet nie w planach, tylko już podczas realizacji. A mianowicie robimy Double I P A.
I P A.
Podwójną I P dziewiętnaście balingów, osiem przecinek cztery procent alkoholu.
No to solidnie, solidnie.
O, sto I B U, żeby tak zachęcić, na samej Jundze. Yy, będzie to niechybnie ciekawy eksperyment. I bardzo dużo chmielu.
Może, może wykręcać, może wykręcać.
No, zobaczymy. Zobacz, zazwyczaj Junga mi dawała fajną, głęboką, ale bardzo krótką goryczkę.
Mhm.
Ale z drugiej strony te piwa były wszystkie poniżej pięćdziesięciu I B U. Zobaczymy, jak Junga się zachowa powyżej.
Powyżej...
A nawet dwukrotnie <laughs> powyżej przy setce.
Tak, przy, przy stu no może być ciekawie.
Myślę, na pewno będzie ciekawie, na pewno.
I czy nazwa tego piwa również będzie odnosiła się do słowiańskiej mitologii, tak jak dotychczas zwykle bywało?
No, przy dziesiątym naszym piwie pozwoliliśmy się na nutkę ekstrawagancji i ze względu na ogromną zawartość chmielu, która normalnego człowieka może zabić, nazywamy je, będziemy je nazywać Złoty Strzał.
Czyli może być to ostatnie piwo w karierze wielu młodych, dopiero uczących się fanów piwa rzemieślniczego.
Znaczy, o, oby nie, bo, bo to by znaczyło, że już więcej nas nie kupią.
To prawda.
Ale Amy Winehouse na pewno by piła.
Także dziękujemy, dziękujemy za krótki wywiad. Życzymy wszystkiego dobrego i mamy nadzieję, że złoty strzał nie będzie naszym strzałem ostatnim.
Ja też czekam z niecierpliwością na to piwo. Dzięki wielkie.
Dzięki.